Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, w pierwszym odcinku w 2025 roku. Wczoraj albo przedwczoraj widzieliście odcinek z podsumowaniem 2024 roku i tam podsumowałem wszystko, co się wydarzyło, co najważniejsze w branży elektromobilności w 2024 roku, a w tym odcinku będą takie moje gdybania, co ja uważam, że się zadzieje w 2025 roku i co według mnie na pewno się zadzieje, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zaczniemy sobie może od tego, że 2024 rok nie był jakimś takim skokiem, jeżeli chodzi o rozwój elektromobilności. Wiele technologii oczywiście się rozwijało, ale jeżeli chodzi o przyrost samochodów elektrycznych, o sprzedaż, no to nie oszukujmy się, nie było aż tak dobrze. Ja przewiduję, że w 2025 roku rynek znacząco się rozrośnie. W 2024 roku mam wrażenie, że rynek był trochę nasycony, ale mam nadzieję, że 2025 rok przyniesie coś pozytywnego. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o Polskę, to wejdą dofinansowania z programu Mój Elektryk 2.0. No i drugi czynnik, który pewnie też zwiększy ilość sprzedawanych samochodów, to jest Tesla Model Y Juniper, która już lada moment się pojawi. I te dwa czynniki myślę, że już są w stanie zwiększyć sprzedaż co najmniej o kilka tysięcy samochodów. I jeżeli jesteśmy już przy liczbach, to warto powiedzieć, że w tym roku przekroczymy magiczną liczbę 100 tysięcy samochodów elektrycznych, bateryjnych zarejestrowanych w Polsce, bo na koniec 2024 roku mieliśmy około 70 tysięcy, więc myślę, że bez problemu 100 tysięcy przebijemy i też przebijemy magiczną barierę 10 tysięcy stacji ładowania. W Chinach sprzedaż ma przekroczyć 12 milionów sztuk, a w Europie i w USA udział elektryków w nowych rejestracjach ma wynosić około 20%. I tutaj uważam, że wpływ na rozwój elektromobilności będzie miała też w dużym stopniu polityka. Chodzi mi tutaj o nowe ustawy o strefy czystego transportu, o dofinansowania, bo nad tym akurat rządy bardzo mocno pracują, więc to oznacza, że to sprzyja generalnie rozwojowi elektromobilności, więc to nie będzie tak, że będzie utrudniane, tylko wręcz będzie zachęcane. Wkrótce mają wejść też nowe normy emisji CO2, co oznacza, że koncerny bazujące tylko na sprzedaży samochodów spalinowych nie będą już mogły tak naprawdę sobie bilansować emisji CO2 hybrydami, tak jak na przykład Toyota. Jak już wejdzie nowa norma emisji CO2, która wynosi około 94 gramy z tego co pamiętam, no to Toyota samymi hybrydami już nie da rady, więc jestem ciekaw, co się wydarzy na koniec roku i to, co ja prognozuję, to to, że na koniec roku Toyota będzie albo szybko wprowadzać jakieś elektryki, albo nawet będzie robić bardzo duże rabaty tylko po to, chociażby no, na BZ4X to jest jedyny samochód elektryczny i Lexus jeszcze jest, którym Toyota może sobie zbilansować emisje, bo chodzi tutaj o to, że koncern, który sprzedaje głównie samochody hybrydowe i spalinowe, nie będzie w stanie zbilansować się tak, żeby w tej normie się zmieścić, więc przewiduję, że pod koniec roku będzie bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o Toyotę przede wszystkim, bo to jest koncern, który ma no, jedną z chyba z najmniejszych liczb elektryków w swojej flocie, w swojej gamie. W przypadku innych koncernów przewiduję to, że po prostu będzie też duży nacisk, może będą rabaty robione po to, żeby jak najwięcej sprzedać samochodów elektrycznych, żeby właśnie sobie tą normę trochę zbić. Przede wszystkim przewiduję też rozwój technologii i mówimy tutaj o technologii baterii. W 2024 roku już bardzo dużo się wydarzyło. Mieliśmy prezentację chociażby standardu do ładowania MCS, czyli Megawatt Charging System do e-trucków i myślę, że w tym roku to będzie jeszcze bardziej rozwijane i może już trafią na rynek pierwsze pojazdy takie komercyjne, które będą mogły korzystać z tego typu złącza do ładowania, bo na ten moment ani w stacjach one nie są dostępne, ani w samochodach. Głównie samochody ciężarowe do tej chwili są ładowane na złączu CCS, więc ja liczę, że w tym roku na pewno coś powinno się tutaj zadziać, bo e-trucki wchodzą coraz prężniej do różnych firm transportowych. I przede wszystkim też dalej będą rozwijać się baterie, bo w 2024 roku mieliśmy dużo przełomów, dużo nowych badań, dużo nowych ogniw, które wchodziły na rynek i myślę, że ten rok będzie rokiem, w którym będą wchodziły chociażby baterie może nie będą wchodziły polimerowe baterie, ale w którym ten rozwój na pewno w jakiś sposób da się nam we znaki, bo tak jak powiedziałem w ostatnim odcinku, w zeszłym roku po 6 latach zakończono testowanie baterii polimerowych, które charakteryzują się tym, że po 6 latach pracy miały praktycznie zerową degradację, więc dużo będzie takich baterii, które będą mogły w krótkim czasie bardzo szybko się naładować z mocami rzędu 400-500 kW i myślę, że w tym roku jeszcze one seryjnie nie wejdą do produkcji, ale może gdzieś tam już w jakichś koncepcyjnych samochodach czy na targach będą pokazywane. Więc tutaj uważam, że po raz kolejny, ale to jest żadna nowość, w dziedzinie bateryjnej będziemy mieli duży przełom. Myślę, że ten rok będzie też takim rokiem przełomowym, jeżeli chodzi o dostępność nowych samochodów elektrycznych, bo to, że coraz więcej mamy samochodów używanych elektrycznych, które wpadają na rynek, no to już tak naprawdę się dzieje od kilku lat. Przykłady takich samochodów, że można kupić sobie na przykład Tesla Model S za 100 tysięcy złotych albo Tesla Model 3 za 60 tysięcy po jakiejś taksówce kilkuletnią, już jest dużo, ale nadal brakuje nam małych, tanich, kompaktowych samochodów elektrycznych, więc jak połączymy to, że w tym roku dużo będzie premier takich właśnie małych, kompaktowych samochodów, bo już producenci nie będą prezentować tych samochodów z klas najwyższych, bo już praktycznie każdy producent w swojej gamie ma takie samochody ultra drogie, ultra luksusowe. To mam nadzieję, że w tym roku właśnie będzie taka wojna w tym segmencie małym, co pozwoli na wejście do świata elektromobilności większej liczbie osób, bo ceny będą bardziej przystępne. Do tego jak dołożymy dofinansowanie z programu Mój Elektryk 2.0, to spowoduje, że faktycznie elektromobilność rozwinie się jeszcze bardziej i kto wie, może będziemy mieli nawet 150 tysięcy zarejestrowanych samochodów elektrycznych w tym roku, jeżeli wejdzie dużo takich samochodów. Myślę, że też segment samochodów dostawczych i ciężarowych będzie się mocno rozwijał i firmy transportowe, które już chętnie stosują samochody elektryczne w swoich flotach, dalej będą się jakby przerzucać na samochody elektryczne i tak samo prognozuję, że dużo firm będzie stosowało samochody osobowe jako samochody firmowe. No tutaj mamy przykład chociażby AstraZeneca, która ma kilkaset już chyba, czy nawet ponad 1000 samochodów elektrycznych w swojej flocie, z której korzystają pracownicy i z tego co wiem, to większość z nich jest zadowolona, więc myślę, że tutaj też ten przyrost będzie bardzo duży. Myślę, że ten rok 2025 będzie też takim rokiem, który będzie się wiązał z dużą edukacją społeczną w temacie właśnie elektromobilności. Wiele firm planuje rozwój sieci ładowania i myślę, że to też będzie się wiązało z tym, że będą powstawały różne kampanie społeczne informujące o samochodach elektrycznych i myślę, że po prostu w tym roku do takiej masowej liczby odbiorców elektromobilność zacznie tak naprawdę docierać. I to też widać po moim kanale, bo właśnie w grudniu w zeszłym roku wybiło mi 100 tysięcy subskrypcji. Ten przyrost jest naprawdę bardzo duży, bo są dni, gdzie po prostu setki osób przychodzi na mój kanał. Za co dziękuję i przypominam jeszcze, że jeżeli nie subskrybujecie, to subskrybujcie kanał. No i myślę, że to obrazuje dobrze to, co się dzieje na rynku, czyli coraz więcej osób się interesuje tym tematem, bo chce się przesiąść do elektryka, co się wiąże z tym, że elektromobilność rozwija się bardzo prężnie. Będzie też wiele wydarzeń, tak jak i w zeszłym roku, typu Poznań Motor Show, Warsaw Motor Show, będzie też pewnie Kongres Nowej Mobilności, będzie też wydarzenie na Torze Modlin organizowane przez właśnie Polskie Stowarzyszenie Nowej Mobilności. Myślę, że wiele, wiele takich eventów, w których będzie już przeważająca liczba samochodów elektrycznych, bo jak wyjdziecie sobie jak byliście na targach w zeszłym roku motoryzacyjnych, to już pewnie widzieliście, że pewnie co drugi samochód był elektryczny i podejrzewam, że w tym roku również tak będzie. Będzie dużo wydarzeń międzynarodowych typu IAA, czy będą różne inne targi zagraniczne i tam przewiduję, że w dalszym ciągu będzie dużo premier nowych samochodów elektrycznych, ale przede wszystkim uważam, że na tych targach zdominują w tym roku chińskie modele samochodów elektrycznych, bo Tutaj w 2025 roku możemy się spodziewać naprawdę dużego napływu. Za kilka dni jest premiera BYD Sealion 7. Ja ten samochód będę miał do testów niedługo, także zobaczycie trasę 1000 km i to jest przykład tego, jak w nowy rok chińskie marki ostro wchodzą na europejski rynek. No i na koniec pewnie długo oczekiwana Tesla z nowym modelem Q. Prawdopodobnie w tym roku może się coś pojawić. Ja tak naprawdę to już nie wiem, bo bardzo często jak Elon coś powie, to tak jest, jak nie powie, no jakby ciężko jest tutaj w cokolwiek uwierzyć w Tesli. Największym, myślę, że wydarzeniem 2025 roku w Tesli będzie start produkcji modelu Y Juniper. I myślę, że cokolwiek by się nie wydarzyło w dalszej części roku, to i tak największym boom będzie właśnie produkcja Y Junipera, dlatego że jest to najpopularniejszy samochód ogólnie na świecie i myślę, że to w dalszym ciągu się utrzyma, gdy tylko Tesla zacznie go dostarczać i produkować. Już produkuje, ale jak go zacznie dostarczać. I myślę, że właśnie model rok 2025 dla Tesli upłynie właśnie pod hasłem Y Juniper i że to będzie takie największe show. Być może coś się zadzieje w temacie Tesli Roadster. Mam nadzieję, że Elon Musk tutaj w końcu ruszy ten temat. Być może coś się zadzieje w kwestii Cybertrucka. Chodzi tutaj o poprawki, jakieś faceliftingi, może nie faceliftingi, ale po prostu poprawki różnych technologii, dlatego że tam jest bardzo dużo błędów, więc liczę, że tutaj Tesla to poprawi i zacznie po prostu tych samochodów sprzedawać więcej. I bo na razie negatywne są, jest dużo negatywnych opinii na temat Cybertrucka w Stanach Zjednoczonych. My oczywiście Cybertrucki już mamy, więc jeżeli chcecie skorzystać z jazdy testowej, to zapraszam, bo już realizujemy. Możecie wykupić sobie voucher, oczywiście informacja znajduje się w opisie filmu. Możecie skorzystać też z finansowania w mojej firmie ingreen360.pl i z ubezpieczenia. Możecie wejść sobie na stronę ubezpieczmojąteslę.pl, żeby zobaczyć, ile będzie kosztowało ubezpieczenie na przykład na nowego Y Junipera. No i możecie też kupić sobie akcesoria w sklepie EV Park do samochodów elektrycznych i to są też tematy, na których będę się ja mocno skupiał z kolei, żeby je rozwijać i żeby dostarczać Wam szereg fajnych, ciekawych usług i produktów, które po prostu będą pomagały. I tak jak mówiłem to w podsumowaniu 2024 roku, to jest mój sposób jakby na finansowanie kanału, więc na tym będę się skupiał. A na kanale co będę robił? Będę przede wszystkim skupiał się na regularnej publikacji filmów EV News. Będę się starał robić ciekawe testy 1000 km challenge. Być może już nie każdym samochodem, który mi wpadnie w ręce, bo tak jak słyszeliście to w podsumowaniu roku, spędziłem około 1,5 miesiąca w zeszłym roku, dzień w dzień, na robieniu testów 1000 km challenge, co trochę mnie wykończyło, przyznam szczerze, dlatego w tym roku planuję, może nie każdym samochodem, ale z takimi bardziej ciekawszymi samochodami planuję robić trasę właśnie 1000 km.
Do tego oczywiście różne testy, być może wywiady, no i zobaczymy, co tam wpadnie. Na pewno też chcę kontynuować serię zakupów samochodów używanych z moimi widzami, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie się zgłaszać. Nie, jakby nie obiecuję, że z każdym będę to robił, ale po prostu czasami jak będę miał chwilę taką luźniejszą, jakiś luźniejszy tydzień i akurat się uda zgrać, to bardzo chętnie się w coś takiego zaangażuję. Jeżeli będzie to blisko, czy na przykład w Warszawie, to bardzo chętnie to zrobię, bo uważam, że to jest temat ciekawy i będę chciał go bardziej zgłębiać. Poza tym będę starał się dążyć do miliona subskrypcji. Tak jak ostatnio się zadeklarowałem, że osiągnąłem cel 100 tysięcy, teraz idę po milion, ale jakby tutaj liczby już nie grają znaczenia, bardziej gra rolę to, że chcę robić po prostu wartość, dawać wartość, tworzyć wartość, którą wy będziecie mogli oglądać przez cały rok. I wiem, że wielu z Was ogląda, bo chce kupić, bo chce się dowiedzieć, bo ma różne problemy, tak jak problem, który jako pierwszy nagłośniłem w Polsce z błędnym komputerem w Tesli, który nadal monitorujemy i będziemy cały czas informować wraz z moimi widzami, którzy też do moich filmów dołączą. I tak będę chciał Was informować na bieżąco o wszystkim, co się dzieje rzetelnie, bo na tym ma ten kanał polegać, że dostajecie rzetelną wiedzę i staram się po prostu pomóc jak największej ilości osób. Na koniec jeszcze myślę, że warto wspomnieć o rozwoju sieci superchargerów, ponieważ Max de Zeger, przedstawiciel Tesli, powiedział, że w przeciągu najbliższych 12 miesięcy, czyli w przeciągu tego roku, sieć superchargerów Tesli w Polsce znacząco się rozwinie, więc mam nadzieję, że faktycznie tak będzie i że Tesla w końcu weźmie się w garść, bo przyznam szczerze, że ten 24 rok był dosyć słaby. Ten 24 rok w Tesli, mam wrażenie, że był takim rokiem pieśni przyszłości, że tutaj zrobimy robotaxi, tutaj pokażemy wam Robovana, pokażemy Cybercaba, pokażemy wam Cybertrucka w Polsce, żebyście mogli się jarać tym samochodem, którego i tak na razie nie będziemy sprzedawać, tylko po to, żebyście przyszli i kupili inne modele, inne produkty firmy. Więc tutaj ten 24 rok no nie był taki dobry, szczególnie że ten spadek sprzedaży był widoczny w stosunku do 2023 roku, więc liczę, że ten 25 rok będzie odbiciem, tak jak to było w trakcie mojego wywiadu z Maciejem Mazurem z Polskiego Stowarzyszenia Nowej Mobilności, gdzie pokazywaliśmy wykres, w którym właśnie byliśmy w dolinie rozczarowania w 2024 roku, a 2025 rok ma być odbiciem, dlatego że wielu producentów jakby zrobi premiery nowych samochodów, wejdą nowe programy wspierające i to zainteresowanie też powinno być większe. Rynek się już nasycił w zeszłym roku, może w tym roku będą jakieś wymiany samochodów, więc liczę, że naprawdę będzie ciekawy rok i zweryfikujemy sobie na koniec tego roku, czy to, co teraz przewidziałem, faktycznie się sprawdziło. Także ja Wam bardzo dziękuję jeszcze raz za to, że jesteście na tym kanale i życzę Wam szczęśliwego nowego roku jeszcze raz i mam nadzieję, że Wasze samochody będą zawsze naładowane i pozytywną energią, tak jak i Wy. No i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć!